Cześć, witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest to seria od e, początku do majątku, e, więc e, dawno w sumie nie witałem się na tej serii, bo w sumie ostatni odcineczek nagrywałem, uuu, i to bardzo daleko, dawno, e, więc, więc tak, ale no w dzisiejszym odcinku sobie e, zajmiemy się już, no nadal oczywiście wiosna, e, i dzisiaj zajmiemy się bronowaniem na początku, a później sobie e, będziemy siać E, oto pięknym zestawikiem trzydziestką oraz siewniczkiem e, łubin, soję. Więc sobie dzisiaj, w dzisiejszym odcinku tym sobie za, t-, e, tym się zajmiemy. Jak widzicie, jęczmień ładnie już nam, e, już, już kościki nam puścił. Obstawiam, że w czerwcu będzie można go ciąć, więc spoczko. Więc spoczko, spoczko, czyli no szybciej, szybkie będą żniwa w tym roku. Szy-, może nie szybkie, ale szybciej się zaczną. A co chciałem wam na początek, na początku powiedzieć, to, że sobie wziąłem pole w dzierżawę. Wziąłem pole sobie w dzierżawę trzydzieści sześć. E, tam dzisiaj posiemy, oczy-, będziemy siać, e, sobie, e, jak to się nazywa, soję. Mm, te pole ma osiemdziesiąt arów, e, więc sobie wziąłem pole w dzierżawę, bo postanowiłem, że w sumie tak czy siak, no żeby jednak się rozwijać, e, żeby no jednak na tych samych polach ciągle nie robić. E, no na wi-, oczywiście na zimę kupiliśmy tamto pole, no to chciałem w tym se-, w, jeszcze jakieś tam dzierżawę wziąć, no żeby jak, jakieś pieniążki już były. No ale dobra, wsiadamy sobie do Władka, żeby nie przedłużać, tylko wyciszę od razu dźwięki. E, no i tak jak mówię, no chcę się rozwijać, dlatego wziąłem to pole w dzierżawę. E, dogadałem się z chłopem, <clears throat> dogadałem się z chłopem, e, żeby, e, że mm, te pole wziąłem dzie-, w dzierżawę na około trzech lat. E, więc trzy lata tej dzierżawy będę miał, e, na pewno, więc po mojemu chyba spoczko. E, no i oczywiście miesięcznie tam będę płacił około sto złotych. E, miesięcznie, no nie wiem, no miesięcznie, a co rok, czyli w grudniu, prawdopodobnie zawsze są, y, kiedy będziemy, e, zimowy odcinek mieć, będę płacił mu około tysiąca złotych, czyli około tysiąca dwustu, e, czyli dwa dwieście tysie-, dwa tysiące dwieście złotych, e, będę płacił, e, mu rocznie. Ej, no oczywiście no teraz troszeczkę mniej, ale no tak mniej więcej będę płacił. No już w tym sezonie zapłaciłem trochę, no bo jednak za, za samo podpisanie, więc trochę zapłaciłem. No ale coś tam zapłaciłem, ale to, to nie są duże pieniążki, jak mam być szczery. No to znaczy no duże pieniążki, no tysiąc, tysiąc sobie zapłaciłem. Ale możecie się zapytać, skąd mamy tyle pieniążków? E, no to ja już wam oczywiście mówię. Mam tyle pieniążków, ponieważ e, sprzedali, sprzedałem jeszcze kolejne te, te dwie świnki, co jeszcze nie sprzedałem w tamtym odcineczku. E, oraz sobie mm, kulturalnie, kulturalnie sobie oczywiście, e, mleczko sobie sprzedałem, miczką, znaczy przyjechał wozak, znaczy no tak jak co sezon. Mleczarnia mi kaskę przepłaciła, wypłaciła za oczywiście mleko, więc, więc mleczko tysiąc złotych około, więc po mojemu bardzo dobry zarobek. No akurat mleczko akurat jest spoczko, no to bardzo.
O, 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 dobra. Więc spoczko, spoczko. E, co zrobiłem poza odcineczkiem? To poza odcineczkiem oczywiście tamte pole zorałem do końca, co w, ostat-, w ostatnim odcinku zacząłem. Więc jest tamte pole zorane. A więc no dzisiaj pewnie tam pojedziemy bronować. No zasadzę sobie większy bieg raczej. Tylko brony, nie? No, chociaż nie wiem, czy, czy, czy Rusek by, czy nie wypadł z kabiny, raczej z kabiny. No mam kabinę, więc nie wypadł raczej, ale nie wiem, czy to by był dobry pomysł. W sumie. Dobra, żeby tutaj jęczmienia nie uszkodzić. E, bronuję sobie pod ziemniaczki, bo tutaj oczywiście będziemy ziemniaczki siać, sie, sadzić. Nie siać, tylko sadzić. Ale to na pewno nie w, raczej nie w dzisiejszym odcinku, prawdopodobnie w następnym. No, troszeczkę będzie ta wiosna trwała. To na pewno. Obstawiam, że jeszcze z dwa odcineczki, no może nie, dwóch nie, ale no troszeczkę jeszcze tych odcineczków będzie e, w tym sezonie, z tej wiosny, no ale trzeba jakoś, no trzeba się sobie radzić. Jednak jak te pola doszły jeszcze z, z tej dzierżawy, no to jednak, no ale nie, może jeszcze w jednym, no postaram się w następnym odcinku, troszeczkę już niszczymy chyba, ale postaram się w, dziś, w dzisiejszym odcinku skończyć to mniej więcej e, połowę roboty, no i w następnym odcineczku, który będzie w poniedziałek bodajże, no to już chciałbym skończyć tą wiosnę, dlatego że jednak spoko by było, gdybyśmy skończyli. No, gdyby tak mniej więcej było, no to spoczko by było, no ale zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dobra. Sobie trzeba podjechać. No trochę obornika tutaj zostało oczywiście. Mm, ale na pewno wywieziemy w tym sezonie. W tym sezonie sobie wywieziemy, no ale dobrze, no na pewno w tym sezonie będę chciał też sobie gnoju wziąć od tego sąsiada, bo wątpię, żeby starczyło mi na te wszystkie pola. E, więc no zobaczymy, ale na pewno po, e, sobie obornik, słomy za obornik będę wymieniał w tym sezonie tak samo. No bo słomy, no to jakoś mi dużo nie potrzeba, jak mam być szczery. No ale jak jest taka możliwość, no to jeszcze obornik dostanę, no to czemu by nie w sumie. Więc no trzeba tylko brać. E, brać i no nie gardzić, że dają. Może nie za darmo, ale no... Ale dają. Za, za obornik. No na słoma, no to co tam warto jest, bądźmy szczerzy, nie? No dobra, skończyliśmy jedno pole. Dobra, lecimy na tamte pole, tam gdzie był poplon posiany. Więc sobie tam polecimy poplon ten zabronować. Chciałem na początek tu, żeby tutaj już było z głowy. No i teraz tamte pole polecimy. Więc spoczko, na te pole akurat jest z głowy, więc pod tym względem już jest dobrze w sumie. No. Jeszcze w następnym odcineczku będzie trzeba posadzić kartofle i chyba będzie wszystko gotowe.
Mm, I będziemy mogli już, już przewijać na żniwa. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. O. No tak jak mówiłem, no tam będziemy siać oczywiście soję. Więc no tej soi, no idziemy w nową uprawę, więc to mnie akurat mega cieszy, że idziemy. No trochę dużo tej uprawy, jak mam być szczery, będzie, no ale jakoś damy radę. Jakoś damy radę. No raczej Wistulka powinna dać radę. Raczej bez problemu. E, powinna sobie dawać radę, no ale zobaczymy jeszcze, jak to tam będzie. Dobra, jak tu przybronować. Ha. I właśnie tu jest problem. Wukos bronujemy. Eee, co? Wukos będziemy bronować, tylko na początek obiedę sobie zraz e, dookoła. No, żeby już tak miał człowiek gdzie wykręcać. Sobie te poprzedniaczki, żeby wyrównać tak mniej więcej. E, I będziemy sobie orać tak do, raczej w poprzek. No, i będziemy po prostu siać. Zobaczymy sobie, jak będziemy siać jeszcze, no ale no zobaczymy. Dobra, podniesiemy sobie. Mm, nie wiem, czy będę tutaj siać, siał na odcinku, podejrzewam, że nie. E, dlatego, że no jednak tutaj e, orałem, no i teraz bronuję, więc nie chcę, żeby dużo akcji było na tym polu. Więc dopiero pewnie na żniwa się zobaczymy tutaj. Jeszcze jesienne, więc no trochę, trochę czasu albo jeszcze nawozy będzie trzeba zrobić, więc, <clears throat> więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No, jeszcze ubrany trochę cieplej. Ten, ten, ten mam. No, mogłem w sumie zdjąć już w dzisiejszym odcinku, ale no, no zimno, jak mam być szczery, trochę jest. Znaczy w zimno, w Rusku może jest ciepło, ale no w trzydziestce no to to jest tragedia, bo myślę, że bez tej kabiny. No jednak siać bez kabiny, no to tak troszeczkę, żeby nie zachorować, trzeba uważać. Jakby człowiek zachorował, no to by nie było zbyt fajnie. Ale no, niestety trzeba, trzeba uważać, żeby nie zachorować. No kto się tym wszystkim zajmie teraz, nie? No właśnie. Dobra, będziemy jechać tak, pojedziemy. Będziemy w ukos sobie walić pole. Jakoś damy radę, nie? No tam, co tam zostało, no to się najwyżej przybronuje, nie? Tam akurat problemu nie ma. No. No to raczej czyściutkie będzie pole. Dobra, trzeba podnieść i chyba się przycięliśmy. Przetnę się tu i potem ten kawałeczek na końcu zrobię. Po prostu, żeby nie kręcić tak dużo. O. Dobra.
No, Rusek ma ciężko, no ale no jednak mokro, bo popadało, jak mam być szczery. No wczoraj, znaczy no, w ostatnim odcinku jak skończyłem, no dobrze, że się wyrobiłem, bo w sumie zjechałem do domu, nie? I od razu praktycznie jak zjechałem, odczepiłem e, trzydziestkę od pługa, schowałem. To ja weszłem do domu, a tu zaczyna lać, nie? No to to jest tragedia, no ale popadało na ładnie w marcu. Więc to może być troszeczkę ciężko mieć Rusek, bo jednak no trochę wilgotno, więc trochę w tych te koła mogą mielić w dzisiejszym, w dzisiejszym odcineczku. No ale może nie będzie aż takiej tragedii. No ale jakoś daje radę Rusek. Mam nadzieję, że się nie zakopiemy. Ale no, popadało troszeczkę. Więc no, taka prawda, ale no. Trzeba, trzeba coś pomyśleć. Znaczy pomyśleć, no, no nic na to nie poradzę, no ale dobrze, niech pada. No w sumie tak to sobie przybron-, przybronkujemy, no to będziemy raczej od razu siać. No w dzisiejszym odcinku nie będę tutaj siał, bo będę siał na dzierżawie, ale no. Ale no tak czy siak, no jak będziemy siać, będę siał raczej poza odcineczkiem, no to tak czy siak, dobrze. Nawet na tamtą dzierżawę, bo tamta dzierżawa już była przygotowana, jak sobie kupowałem, bo tam sobie przygot-, przygotował już. No ale no niestety tak wyszło, że, że no nie udało mu się posiać w tym roku. Tam Józek, nie udało mu się Józkowi. Ale no co zrobisz? On dał to pole w dzierżawę, już przygotowane wszystko, coś glancuś pięknie. No tylko wsiać, no ale no niestety się nie wyrobił, znaczy nie wyrobił, no biedny, no nie dał rady. No i no niestety, no ale oddał dzierżawę mi to pole. Bo powiedział, że nie da rady obrabiać tych hektarów, co ma, bo tam ma, no to jedne z większych gospodarstw, więc na tym, na tej, na tym, na tej w sumie wsi, znaczy na, na tam inny, ale jeden z większych, ale mi oddał, bo mówi, no nie da rady, nie? Mówię, dobra, nie ma problemu, z miłą chęcią przyjmę, jak mam być szczery. Więc sobie przyjąłem. Oddał mi tą dzierżawę, no oczywiście, no tam pieniążki jakieś zarobi, więc nie, że zostało bez niczego, nie? No ale no, taka prawda. No ale dobrze, dobrze mi tam się przyda, to nie? Jednak to tam pieniążek będzie na tą jesień. jedenastą minutkę mamy, tak? Tak jest. No dobrze, no to lecimy sobie w sumie siać. Dobra. Niech Rusek sobie tutaj stoi, niech sobie odpoczywa. No ładną robotę Rusek robi akurat, akurat. No dobra, lecimy sobie do trzydziestki. Do trzydziestki lecimy sobie na dzierżawę. Pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Dobra, odpalamy.
Dobra, odpalamy, podnosimy. I lecimy, nie? Lecimy tu. Hop. No, dzisiaj nagrywam odcineczek, który dzisiaj będę wydawał. No, jedenasty, jedenasty, bo oczywiście dzień wolny. No, dlatego, że Dzień Niepodległości, tak więc no... Polacy, rodacy walczyli to, no ale dobrze, bardzo dobrze, cieszę się, że jestem Polakiem, tak, no właśnie. E, więc no, więc dzisiaj jedenasty, jedenasty, mm, ale no, no, robotka musi być zrobiona tutaj na tej serii. No tutaj mamy kwiecień akurat, więc no, tak troszeczkę nie... Jeszcze tak troszeczkę nie, tak, o tak troszeczkę nie, nie zgrywa się te miesiące, miesiące, no ale to jest gra. No ale oczywiście robotkę trzeba zrobić, więc no nie będziemy patrzeć na święto czy nie święto, no. Akurat chcę nagrać odcinek, żeby było codziennie odcinki, tak jak mówiłem. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie. No ale lecimy sobie na tamtą dzierżawę. Dzierżawę, dzierżawę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, posiejemy sobie. No zobaczymy, jak w ogóle, bo w sumie pierwszy rok sieję. Mm, właśnie łubin, znaczy soję. Więc no zobaczymy, jak ta soja, no czy będzie opłacalna, czy nie. E, no coś tam mówił, tam jeden gość, kolega, co tam rozmawiałem z nim na ten temat, to mówił, że opłacalne, czy opłacalne. No w miarę dobrze, ładnie, ładnie sypie, tam plon ładny robi. E, no i oczywiście no pieniążki ładnie zarabia z tego. No to mówię, no dobra, posieję dwa, no posieję to pole, chciałem tamto pole, pole tylko posiać, ale mówię, nie no, jak dzierżawa z trzydzieści sześć, no takie no, pole, no takie nie za duże, nie za małe, to mówię, nie no, przy okazji jeszcze to posiejemy, nie? Jak bawić się, no to się bawi, jak bawić, to bawić się, nie? Na całego, nie? No zobaczymy, jak to wyjdzie. No mam nadzieję, że w miarę, w miarę, e, jak mówi, że to opłacalny, no to wierzę mu na słowo. O kurde, trzydziestka, żeby pod taką górkę nie miała siły podjechać. Ja się kręcę z siewnikiem pustym, no pustym nie, ale co to będzie, jak będziemy zwozić przy te <laughs> e, przyczepy z pola? O mój Jezu, kochany. No ale jakoś damy radę, nie? <clears throat> Najwyżej Rus-, Rusek będzie jeździł. No ale no, ładne pole, ładne pole, nie mógł, że ten. No ale mówię, no nie no, jak się bawić, to się bawić, nie? Mówi, że opłacalne, tylko trzeba dużo siać, nie? Mówi. Bo jednak jak na takie małe, jakieś tam małe pola, no to tak... Tak średnio by powiedział, nie? Że no może... O mój Jezu. Dobre pole? Dobre, no. Trochę jest tego pola, nawet nie trochę, ale bardzo. No zobaczymy, w tym sezonie posieję soję. No jakby było za dużo te po-, za duże te pole, no to sobie podzielę na pół. No bo jednak... No jednak dzierżawa, no to można. Oczywiście no nie będę robił, rysował sobie między siał trawą. O tak, aż tak, aż tak to nie, ale sobie po prostu będziemy siać uprawę przy uprawie. No jeśli będzie za dużo, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Za duże te pole. No ale obstawiam, że będzie chyba trzeba to zrobić, no bo jednak, no te pole, no to kawał.
W sumie pola jest, mm, więc raczej będzie trzeba podzielić je. No ale w tym sezonie chcę posiać cał, na calutkim polu soję, znaczy łubin. O kurde, widzę, że tych nasion będzie szło. Rurka, rurka, jakbym wiedział, to bym... Właśnie. No nie wiem, zobaczymy. Wysieję na początek siewnik, zobaczymy jak to wyjdzie. <clears throat> Zobaczymy jak to wyjdzie, zobaczymy. Tam nasion sobie kupiłem. Wróciłem od razu tam na górę. E, więc nasiona tam są kupione, no zobaczymy jak to wyjdzie. No ale jakbyśmy zrobili cztery przejazdy, no to by nie było takiej jeszcze tragedii. No tutaj by było, pewnie jest tam z szesnaście przejazdów, na pewno będzie. No, nawet więcej. Nie wiem, czy zrobimy tak, że no wysiejemy ten siewniczek już na ten odcinek, zobaczymy ile, którą będę miał minutkę. Jak będę miał taką jeszcze młodą minutkę, godzinkę, to nie wiem, czy sobie nie odepnę siewnika tutaj. Zostawię tego, ten siewnik. Tam nic, nikt nie ukradnie, bo to tylko tak czy siak na chwilę pojadę. I nie wiem, czy nie pojadę po, po, po e, dwukółkę z nasionami sobie przeprowadzę. No, żeby to siać cały czas. Bo bym ruskiem przyjechał, ale no kurka, rurka tego ruska teraz z pola ściągać to też tak nie bardzo. Bardziej tam jakbym skończył bronowanie, to wtedy jeszcze pół biedy, nie? Ale tak, no to właśnie o to chodzi, że nie bardzo teraz ściągać ruska z pola. Zobaczymy, jeszcze paliwo by było trzeba zatankować. No, widzę, że rezerwa, nie zauważyłem wcześniej. Jakoś damy radę, no trzydziestka, no czyściutka, dlatego że deszczyk właśnie padał. Znaczy deszczyk padał, no w sumie był schowany na deszczyk, ale sobie przemyłem. Znaczy no wydmuchałem, można powiedzieć. Mówię, nie no, trzeba w końcu coś umyć ją. Znaczy umyć, żeby była tak mniej więcej czysta, no bo tak, żeby chociaż, żeby chociaż troszeczkę nad tym, żeby, żeby, żeby po prostu jakoś wyglądała ta trzydziestka, bo w sumie od tamtego sezonu, no na ostatni odcinek orki, no to była brudna jak nie wiem co. I to w sumie strasznie brudna ta trzydziestka była, więc no, ale jakoś damy radę.
Dobra. O, siewniczek ładną robotkę w sumie robi. Dwa przyjazdy i tam około trzydzieści procent nam zeżarło. No, zrobimy te, nawet zrobimy pięć przejazdów. No, tak gdzieś około. W ogóle chyba prosto przeciąłem się, więc jestem aż zdziwiony, że udało się prosto przeciąć, no ale dobrze, bardzo dobrze, cieszę się. No. No dobrze, dobrze, siejmy, siejmy. Siewniczek oczywiście konny. No, ten siewniczek też troszeczkę u mnie robi, nie? To trzeba powiedzieć. Tam jak będą mijaczki, to tam sobie po, najwyżej poprawię poza odcineczkiem, żeby mniej więcej posiać tam kurkę, rurkę, żeby chociaż było posiane, nie? No. Chociaż może najlepiej, żeby tak w miarę dobrze posiać. No bo jednak, żeby nie siać drugi raz w tym samym miejscu. Taka prawda w sumie. Tam wszystko ładnie ustawiłem sobie, dawka ładniej leci tej, tego, tej, tej, so, tego, tej, tej soi, o. Więc ładnie. Znaczy, no sieję tą soję, jak mam być szczerym, to dlatego, żeby no jednak coś na jesień była jakaś robotka, a nie, że na jesień to tylko będą, a nie, że na jesień to tylko są prace pożniwne, czyli no wykopki, no taka większa akcja, ale tak poza tym no to tylko orki, kultywatorowanie tych pól wszystkich, e, rozrzucanie obornika. Więc mówię, no żeby tak nie było, to sobie postanowiłem, że sobie po prostu e, coś takiego wykombinuję. No i no, no w miarę spoczko, żeby po prostu jakieś akcje były, a nie, że będziemy sobie robić jedno i to samo. No bo jednak teraz to zrobić, no to jednak troszeczkę, no pole ogromne, jak mam być szczery, jaką, no ogromne. No ale jakoś damy radę z Vistulką, nie? W opisie, bo nie wiem, czy ktoś zauważył albo nie. Co chciałem powiedzieć, no to, że sobie zrobiłem tak jakby plan na rozwój gospodarstwa. Jak ktoś chce, no to może zobaczyć opis. No jakie rzeczy chcę kupić, no tam wszystko jest napisane. Plany moje na rozwój. No tam chyba ciągnik chcę kupić i prasę rolującą. O, super. Pozwolicie, że jedną rzecz zrobię, wiecie? Bo nie chce mi się teraz robić cięcia. Nie ziarna, tylko... Pozwolicie, że sobie tak zrobiłem. Oczywiście odejmę sobie kaskę. Nawet troszeczkę więcej, bo nie, nie chce mi się po prostu. A karnistrów nie mam, więc... Dobra, stówę sobie usunąłem.
A tak jak mówię, e, sobie tam w opisie zrobiłem tak jakby plany na rozwój tego gospodarstwa. E, no jak ktoś będzie chciał zobaczyć, no to oczywiście e, na pewno Ursus C trzysta sześćdziesiąt będzie kupywany, będę chciał kupić. Lub coś większego, tam jest oczywiście napisane. E, na pewno prasę, co chcę pobudować e, w przyszłym, w tym albo w przyszłym sezonie. To tam oczywiście jest napisane, że na pewno silos bin, bo jednak jak mamy tego zboża, aż jęczmień, jęczmień co sezon albo pszenicy dużo tego sieje, tak? No to chcę, żeby jednak e, gdzieś to było składowywane, a nawet soję głupio tam wsypać, w sumie nawet pół biedy, a zboże no to już mam, albo no raczej zboże jakieś, nie? Na przykład y, ten, jak to się nazywa, e, szczególnie jęczmień albo pszenicę sobie na przykład tam wsypywać, no to to jest moim zdaniem jeden z lepszych pomysłów, e, więc na pewno silos bin będę chciał postawić, postaram się postawić w tym, no nie w tym sezonie, ale na pewno mam plany w planach. E, na pewno jeszcze piwnicę, no ale w piwnicy to na pewno w tym sezonie, bo chcę postawić sobie piwnicę. Więc piwnica mam nadzieję, że w tym sezonie powstanie, na kartofle oczywiście. No bo jednak no te kartofle to w sumie, żeby było wygodniej w sumie nawet brać je, nawet sprzedawać, żeby szybciej po prostu było. E, bo jednak no w tym sezonie no troszeczkę tych kartofli było i no niezbyt fajnie się to wrzucało. Znaczy potem rozładowywało to przyczepę, no i potem znowu się wrzucało na przyczepę. No oczywiście jak sprzedawaliśmy do tego Dindo, no to tak troszeczkę niezawygodnie było. Dlatego będę chciał pobudować tą piwnicę. W tym sezonie na pewno piwnica powstanie. No mam nadzieję, że pieniążki będę miał na jesień. No raczej powinny być. A ten silos to na pewno sobie, nie wiem, albo przyszły, albo przyszły sezon, albo następny, kolejny, jeszcze w ogóle kolejny. No to zobaczymy, ale na pewno silos będę chciał postawić. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No może nawet, no nie no, w tym sezonie na pewno nie, ale no zobaczymy. Może w kolejnym. No ale zresztą kto wie. Tego nawet najstarsi górale nie wiedzą. Jak mam być szczery. No dobra, żeby w sumie wam nie przedłużyć, bo chcę dzisiaj w dzisiejszym odcinku, e, dzi-, czy dzisiaj jeszcze to wydać, ten odcineczek. Więc nie będę chcia-, nie będę przedłużał tego odcinka. Bo tak czy siak tam nasionka się skończyły. Jeszcze jeden litr, no to wysiejemy. Skończyły, więc gasimy. No, prawie dojechaliśmy do końca, więc raz, dwa, trzy, cztery, no prawie pięć przejazdów zrobiliśmy. Na, no pięć przejazdów byśmy zrobili na, peł-, na pełny siewnik, bo nie był do pełna nas zatankowany. Nic się nie stało. E, więc co? Mm, jeśli wam się filmik spodobał, e, no i ta dzierżawa wam się też w sumie spodobała, to możecie zostawić łapencję w górę, zasubskrybować mój kanał. E, no i co? Mm, do kolejnego odcinka, który raczej będzie jutro. Nie z tej serii, tylko z innej. W sobotę znaczy się. Do kolejnego odcinka. Na razie. Trzymajcie się i cześć!